Kocham kupować rzeczy, których w żaden sposób nie potrzebuję, ale musiałem. To jest podgrzewacz do mleka do płatków śniadaniowych. No przecież to jest genialne. Tu jest spieniacz. Okej. To jest taki jakby czajnik, ale na mleko. Dobra, testujemy. Intensywne podłączanie. Dobra. Teraz mleko. Mniej więcej tyle. Do tej linii. Ono jest teraz turbo zimne. Zapomniałem o tym. Hyc. No i dobra. Hyc. Dobra, dzieje się. Możliwe, że to jest trochę bardziej do mleka do kawy. Ale czy ja wyglądam, jakbym lubił kawę? Nie no, to tylko dla gości. Intensywne podgrzewanie. Czekajcie, sprawdzę. Dobra, już. No i teraz płatki przywiozłem ze Stanów o smaku waty cukrowej. No i mleko. Nawet jest mała pianka. No i teraz test smaku. Te płatki są przepiękne. No, mleko ciepłe. No i to tyle.